Cześć, witajcie w kolejnym dniu i dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi słynną przypowieść o budowaniu na skale i budowaniu na piasku. Dlaczego? Dlatego, że jeśli słuchamy głosu Chrystusa, jeśli słuchamy głosu tego, co nam przekazuje, tych wskazówek, które mają pozwolić nam żyć dobrze i odpowiedzialnie, to budujemy na skale. I nawet jak przyjdą trudności, pokusy, sytuacje, które będą zmuszały nas niejako, kusiły nas niejako do popełnienia grzechu, występku, do zrobienia czegoś złego, to będziemy na tyle mocno ugruntowani i w wierze, i w moralności, można też tak powiedzieć, że będziemy w stanie się oprzeć i będziemy w stanie postąpić inaczej. Natomiast osoby, które faktycznie słuchają głosu Chrystusa, słuchają tego, ale nie przyjmują tego tak naprawdę, żyją tak jak chce świat, tak jak chce zły duch, no niestety w sytuacjach trudności sobie nie radzą. No bo przychodzą pewne zawirowania, przychodzą pewne sytuacje, które będą się w naszym życiu pojawiały, ponieważ nikt nam nie powiedział, że w życiu będziemy mieli pięknie, kolorowo i bezproblemowo. I osoby wierzące, te, które są przy Chrystusa, też mają trudności i też mają zmagania. Często nawet może większe niż osoby, które nie są przy Bogu, ponieważ no, zły duch oczywiście atakuje bardziej te osoby, które mają więcej do stracenia niż te osoby, które już de facto żyją w grzechu. No i właśnie te osoby budują na skale i w sytuacji, w której przychodzi trudność, przychodzi zło, no niestety mocniej się uginają, no bo nie są mocniej ugruntowani w Chrystusie i nie wiedzą, że jest ktoś, kto jest w stanie ich uratować. Tyle dzisiaj ode mnie, trzymajcie się, cześć.